Masz sklep internetowy i chcesz zaoferować swoim klientom prosty, szybki i bezpieczny sposób płatności? Dziś przedstawiam najlepsze bramki płatnicze dla e-commerce. Od prostych i tanich rozwiązań na początek, po bardziej rozbudowane platformy z integracją międzynarodową, subskrypcjami i zaawansowanymi metodami płatności. Opowiem Ci, które są najbardziej niezawodne, jakie mają zalety i, moim zdaniem, która z nich najbardziej się opłaca. Zostań do końca i przekonaj się. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. Stripe. Stripe to jedna z najczęściej używanych bramek płatniczych na świecie, wybierana zarówno przez duże firmy technologiczne, jak i małe biznesy oraz freelancerów. Oferuje kompleksowe, elastyczne i nowoczesne rozwiązanie do obsługi płatności online i offline z naciskiem na bezpieczeństwo, automatyzację i doświadczenie użytkownika. Największą zaletą Stripe jest jego wszechstronność, sprawdza się w firmach każdej wielkości, ta od startupów po korporacje, i umożliwia przyjmowanie płatności w wielu walutach oraz metodach międzynarodowych. Dzięki temu jest idealny dla biznesów, które chcą sprzedawać globalnie. Integracja jest bardzo zaawansowana. Programiści mogą korzystać z mocnych A P I i dostosować każdy szczegół, ale dostępne są też gotowe formularze, które automatycznie dopasowują się do języka i urządzenia klienta. Wybierana zarówno przez duże firmy technologiczne, jak i małe biznesy oraz freelancerów. Oferuje kompleksowe, elastyczne i nowoczesne rozwiązanie do obsługi płatności online i offline z naciskiem na bezpieczeństwo, automatyzację i doświadczenie użytkownika. Największą zaletą Stripe jest jego wszechstronność, sprawdza się w firmach każdej wielkości, ta od startupów po korporacje, i umożliwia przyjmowanie płatności w wielu walutach oraz metodach międzynarodowych. Dzięki temu jest idealny dla biznesów, które chcą sprzedawać globalnie. Integracja jest bardzo zaawansowana. Programiści mogą korzystać z mocnych A P I i dostosować każdy szczegół, ale dostępne są też gotowe formularze, które automatycznie dopasowują się do języka i urządzenia klienta. Numer dwa. PayPal. PayPal to jedna z najbardziej znanych bramek płatniczych na świecie i pionier bezpiecznego handlu elektronicznego. Największą zaletą jest prostota. Wystarczy założyć darmowe konto, powiązać kartę lub rachunek bankowy i można natychmiast wysyłać oraz odbierać pieniądze, bez podawania danych finansowych przy każdej transakcji. Kolejnym atutem jest bezpieczeństwo. PayPal szyfruje wszystkie informacje finansowe i chroni dane użytkowników, a sprzedawca nigdy nie ma bezpośredniego dostępu do danych karty czy konta. Dodatkowo oferuje ochronę kupującego, umożliwiając zwrot pieniędzy, jeśli produkt nie dotrze lub nie jest zgodny z opisem. To buduje zaufanie klientów. PayPal ma też szeroką akceptację. Działa w ponad dwustu krajach i jest dostępny w milionach sklepów online.
Największą zaletą jest prostota. Wystarczy założyć darmowe konto, powiązać kartę lub rachunek bankowy i można natychmiast wysyłać oraz odbierać pieniądze, bez podawania danych finansowych przy każdej transakcji. Kolejnym atutem jest bezpieczeństwo. PayPal szyfruje wszystkie informacje finansowe i chroni dane użytkowników, a sprzedawca nigdy nie ma bezpośredniego dostępu do danych karty czy konta. Dodatkowo oferuje ochronę kupującego, umożliwiając zwrot pieniędzy, jeśli produkt nie dotrze lub nie jest zgodny z opisem. To buduje zaufanie klientów. PayPal ma też szeroką akceptację. Działa w ponad dwustu krajach i jest dostępny w milionach sklepów online. Największą zaletą jest prostota. Wystarczy założyć darmowe konto. Numer trzy. REDSYS. REDSYS to jedna z najczęściej używanych bramek płatniczych w Hiszpanii i dużej części Europy, ponieważ współpracuje z większością banków oferujących wirtualne terminale płatnicze T P V. Działa jako pośrednik między kupującym sklepem i bankiem, umożliwiając szybkie i bezpieczne transakcje kartą, Bizum czy innymi metodami. Jego dużą zaletą jest szeroka integracja z bankami. Niemal wszystkie hiszpańskie instytucje finansowe korzystają z REDSYS, co ułatwia wdrożenie. Obsługuje też różne metody płatności, jak karty międzynarodowe, Bizum, Apple Pay czy Google Pay. To daje klientom większą wygodę i zwiększa szanse sprzedaży dla sklepu. Pod względem bezpieczeństwa REDSYS spełnia najwyższe standardy szyfrowania i uwierzytelniania, ograniczając ryzyko oszustw. Jest również kompatybilny z głównymi platformami e-commerce, takimi jak WooCommerce, PrestaShop czy Magento. W dużej części Europy, ponieważ współpracuje z większością banków oferujących wirtualne terminale płatnicze T P V. Działa jako pośrednik między kupującym sklepem i bankiem, umożliwiając szybkie i bezpieczne transakcje kartą, Bizum czy innymi metodami. Jego dużą zaletą jest szeroka integracja z bankami. Niemal wszystkie hiszpańskie instytucje finansowe korzystają z REDSYS, co ułatwia wdrożenie. Obsługuje też różne metody płatności, jak karty międzynarodowe, Bizum, Apple Pay czy Google Pay. To daje klientom większą wygodę i zwiększa szanse sprzedaży dla sklepu. Pod względem bezpieczeństwa REDSYS spełnia najwyższe standardy szyfrowania i uwierzytelniania, ograniczając ryzyko oszustw. Jest również kompatybilny z głównymi platformami e-commerce, takimi jak WooCommerce, PrestaShop czy Magento.